A z drugiej strony, no kto lubi być takim ciągłym odbiorcą czyichś żalów? To jest męczące.
Taki emocjonalny kosz na śmieci.
Właśnie, to może naprawdę nadwyrężać relacje. I też utrwala takie poczucie bezradności, wiesz, u wszystkich.
No dobrze, skoro to jest takie powszechne i, jak mówisz, może być szkodliwe, to co z tym zrobić? Da się tego jakoś oduczyć? Wyjść z tego?
Oczywiście, że się da, ale to wymaga, no, świadomej decyzji i trochę pracy.
Jakiej pracy?
Jednym z takich prostych, a naprawdę skutecznych narzędzi jest wdzięczność.
Wdzięczność. Brzmi trochę banalnie.
Może brzmi, ale działa. Regularne skupianie uwagi na tym, co dobre, za co możemy być wdzięczni nawet za drobiazgi, to naprawdę zmienia chemię mózgu.
Jak to?
Pomaga obniżyć poziom stresu, poprawia nastrój, dodaje energii. To tak jakbyś zmienił filtr, przez który patrzysz na świat. Świadomie kierujesz uwagę na to, co działa, a nie na to, co szwankuje.